Elektrostatyka, film numer jeden. W tym filmie będą takie typowe podstawy na temat elektrostatyki. Z tym działem będziecie się zapoznawać w kolejnych filmach. Nie jest to łatwy dział z fizyki. Polega on ro- na rozumieniu różnych zjawisk i zadania nie są takie typowo obliczeniowe w elektrostatyce, tylko więcej jest zadań takich doświadczalnych. Stąd wydaje mi się, że jest to jeden z trudniejszych działów. Z tego względu, że inne działy bardziej posiadają jakieś wzory, trzeba rozwiązywać zadania, podstawiać pod wzór, co moim zdaniem nie wymaga szczególnej trudności. A tutaj jest troszeczkę ciekawie, bo trzeba dużo rzeczy rozumieć, żeby wiedzieć na przykład, co się stanie, przewidzieć, w którą stronę coś się odchyli. Dlatego jest to taki dosyć ciekawy i na pewno inny dział od wszystkich z fizyki. Tak na wprowadzenie, na początek powiemy sobie, co to są ładunki jednoimienne i co to są ładunki różnoimienne, bo wyróżniamy w przyrodzie dwa rodzaje ładunków, ładunek dodatni i ładunek ujemny. I te ładunki ze sobą oddziałują, to znaczy jeżeli mamy ładunki jednoimienne, czyli takie, które mają takie same znaki, czyli dwa ładunki dodatnie lub dwa ładunki ujemne, to one się odpychają od siebie. Natomiast jeżeli są ładunki różnoimienne, to one się do siebie przyciągają. To jest taka zależność, o której musimy pamiętać. O czym będziemy się uczyć w tej elektrostatyce, w tym dziale? Przede wszystkim o ciałach naelektryzowanych. O tym dokładniej będziemy mówić w kolejnych filmach, ale tutaj dobrze już jakby poznać takie pojęcie, co to oznacza, że w ogóle ciało jest naelektryzowane. Na pewno kojarzycie to, że ciało jest naelektryzowane, jeżeli tak specyficznie się zachowuje, czyli na przykład jeżeli balon się nam do sufitu przykleja, tak? To wiemy, że jest naelektryzowany. Poprzez takie specyficzne zachowanie niektórych ciał wiemy, że są one naelektryzowane. Ale tak z fizycznego punktu widzenia musimy wiedzieć, że ciało naelektryzowane jest wtedy, jeżeli posiada nadmiar jednego z ładunków właśnie. Jeżeli ciało posiada nadmiar ładunku dodatniego, to jest naelektryzowane dodatnio. Jeżeli posiada nadmiar ładunku ujemnego, to jest naelektryzowane ujemnie. I właśnie przez to, że jest takie oddziaływanie między ładunkami, czy też pomiędzy ciałami naelektryzowanymi dodatnio bądź ujemnie, bo ciała jak są naelektryzowane, to też na jakiś określony znak, czyli jak jest ciało naelektryzowane, to też dodatnio lub ujemnie. Dlatego się z niektórymi ciałami przyciąga, bo są na przykład też naelektryzowane jednoimiennie tego, na ten sam znak. O tym wszystkim będziemy się uczyć. Będziemy się uczyć, w jaki sposób ciało można naelektryzować. Wszystko po kolei będziemy poznawać. Na razie taka podstawowa informacja i pokażę zaraz też przykładowe zadanie do tego. To jest to właśnie, że ładunki jednoimienne się odpychają, musimy sobie zapamiętać, czyli takie, które mają takie same znaki, a przyciągają się te, które mają różne znaki. I że są takie dwa rodzaje ładunków w przyrodzie. I to tak na wstępie.